They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Because they
Hej, to ja, Jeanette LPS i dzisiaj nagrałam w dość <laughs> nietypowym miejscu, ponieważ jesteśmy w holu. A w holu nie chcę nagrywać, więc wyszłam na podwórko naszego hotelu. Ale przejdźmy do sedna. Mam dla Was złą i dobrą wiadomość. Serial Być jak mój idol jest wycofany. Dlaczego? Ponieważ ten serial znowu się przekształca w grupę przyjaciół jako podczas szalonych przygód. No i dlatego nie zwróciłam na to uwagi w ogóle. Zapomniałam, na czym ma ten serial polegać. No i niestety, owszem, mogę wykasować te filmiki, ale nie chcę. Dlatego nie będzie już tego serialu. Lecz jaka jest dobra wiadomość? A taka, że mam nowy pomysł na serial. Zespoły muzyczne też ich nie będzie. To jest druga zła wiadomość. Nie będzie ich. Ponieważ większość filmików, by obawiam się, było niedostępnych dla Was. Więc co za radość oglądając serial, a więcej odcinków jest niedostępnych. No, powiedzcie mi, byłoby to fajne? Bo według mnie nie. Oglądałam Kulisy Sławy, byłam taka zafascynowana tym, co tam się dzieje. Patrzę na odcinek 15, owszem, nie jest niedostępny, ale bez głosu to było takie rozczarowanie. Ostatni odcinek to był i to było takie... I dlatego nie chcę też wam tego robić. Dobra, <laughs> przejdźmy do dobrej wiadomości. Będzie nowy serial. A jaki? Będzie się on nazywał Wieczne Wakacje. Nie wiem do końca, o czym on będzie, ale Jezu. Wiem trochę, o czym on będzie, ale wolę wam tego nie obiecywać. Tak, wiem, dziwne miejsce do kręcenia. Dobra, to była ta bardzo, bardzo, bardzo ważna wiadomość. Okej. <laughs> Okej, to już muszę przestać kręcić, bo mi to głupie słońce razi. Włączyć to słońce, bo inaczej wykopię na księżyc. Dobra, to narka. A i dlaczego narka z drugiego powodu? Bo chcę się pohusiać. Wii! Nara.